Jak zarabiać około 3000 zł miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Chcemy się wgrzebywać, nie chcemy opukiwać, to na pewno jest to dobra metoda. Szukanie przykładów tego, że ktoś w naszej sytuacji, zaczynając z bardzo podobnym, wiesz, zapleczem, wiesz, doszedł do tego miejsca, w którym my chcemy być. Czyli znalezienie sobie tych ekspanderów, te osoby, które były w miejscu, w którym my jesteśmy i są w miejscu, w którym my chcemy być. Obserwowanie tego i dawanie przykładów, dowodów naszej podświadomości będzie bardzo dobrą praktyką. Natomiast owszem, możemy też metodą opukiwania pójść sobie głębiej. Jeżeli kompletnie nic nie pomaga, jeżeli nie odpuszczają te przekonania, faktycznie możemy sobie każdą z tych dodatkowych myśli, które nam się pojawiły podczas przerw w metodzie opukiwania, podczas przerw w rundkach, wziąć sobie, ok, jak bardzo to jest dla mnie prawdziwe, jak bardzo to jest rzeczywiście moja rzeczywistość, jak ja się czuję w ogóle z tym wspomnieniem na przykład, albo z tym, że moja mama się tak zachowała. Ściska mnie w żołądku na wspomnienie o tym, jak moja mama płakała nad rachunkami. Jak bardzo mnie ściska w żołądku? No na poziomie 9. Opukuję, pomimo że ściska mnie w żołądku. Na wspomnienie o tym, jak moja mama płakała nad rachunkami, całkowicie kocham i akceptuję samą siebie i znowu to opukuję. Ale bardzo często jest tak, że samo uświadomienie sobie, że to jest nie moje, jest wystarczające.
Też mam wrażenie, że tak jak mówiłyśmy wcześniej, dla każdego ta droga będzie troszeczkę inna, no nie? I każdy będzie potrzebował tych narzędzi w bardziej lub, o bardziej lub mniej intensywnej sile. I tak jak odnosząc się właśnie jeszcze raz do Lacey, która na przykład do mnie przemówiła, mimo że jest to taka metoda, która może być, do której wiele osób mogłoby być sceptycznymi, to na przykład właśnie tam jest tak, że kiedy znajdziemy to sedno, to my je sobie w tej hipnozie przeprogramowujemy, czyli jakby stwarzamy sobie taką alternatywną rzeczywistość w naszym sercu, gdzie ta mama nie płakała nad rachunkami, tylko szła dziarskim krokiem na pocztę i mówiła, a bierzcie. Więc to może być jakaś opcja. Inna osoba, zakładam, na przykład skorzysta z metody opukiwania, u innej osoby to po prostu odpuści, ona poczuje wolność, a u jeszcze kolejnej ona pójdzie z tym do terapeuty, bo czasami tak jest, że ja bym bardzo nie chciała tak bagatelizować pewnych rzeczy, które są źródłem
Tak.